Kacper Walasiński. Legenda o żabach i Rudolfie ze Starego Bielska. Dawno temu, jeszcze przed pierwszą wojną światową, w Starym Bielsku mieszkał Rudolf Nachowski. Człowiek ten ciężko pracował, miał sad owocowy na obrzeżach miasta i robił wybitne nalewki oraz wina. Swoje wyroby oferował lokalnym kupcom i znajomym, ale nigdy nie udało mu się zarobić na tym większych pieniędzy. Jego wielkim marzeniem było otwarcie pięknej winiarni i rozsławienie trunków wśród mieszkańców Bielska. Rudolf był prostym mieszczaninem i nie stać go było na wynajem czy kupno nowego pomieszczenia, w którym mógłby przyjmować gości i częstować ich własnymi wyrobami. Nie wierzył, że jego marzenia kiedykolwiek uda się zrealizować. Któregoś słonecznego jesiennego dnia, po intensywnej pracy przy zbiorach, Rudolf wrócił do domu i postanowił odpocząć. Położył się i nim się zorientował, zmęczony zasnął. Mężczyźnie przyśniło się, że do domu, w którym mieszkał, ktoś puka do drzwi. Rudolf wstał i we śnie czym prędzej otworzył drzwi. Bohater nie wierzył własnym oczom. Oto przed jego domem stały dwie niewielkiego wzrostu żaby, obie ubrane w kolorowe fraki, a jedna z nich trzymała w ręce mandolinę. Nie do wiary, pomyślał Rudolf. Toż to jakiś żart, mamrotał pod nosem, widząc, że dwa zielone stwory wpatrują się w niego jak sroka w gnat. Dzień dobry, Rudolfie. Wiemy, że jesteś zdziwiony, ale prosimy cię, wpuść nas do środka. Uciekamy przed zgrają wilków z sąsiedniego lasu. Jedna z żab błagalnym tonem zwróciła się do gospodarza, co chwilę oglądając się za siebie. Prosimy, uratuj nas, nie mamy do kogo pójść, jesteśmy twoimi sąsiadami i wiemy, że dobry z ciebie człowiek. Nie pozwól, żeby wilki nas dopadły. Drżąc wydusiła z siebie druga z żab. Wciąż nie wiedząc, co się dzieje, Rudolf szybko zaprosił żaby do środka. Gdy tylko weszły, zareglował drzwi i oniemiały wykrztusił. Skąd wy, żaby, do tego tak elegancko ubrane wzięłyście się tu, u mnie przed domem?
Na to jego goście odrzekli. Rudolfie, to nie czas na wyjaśnienia, ale wierz nam, jak dasz nam chwilę odpocząć i schronić się, to się odwdzięczymy. Nie obawiaj się, nic złego cię nie spotka. Rudolf, nie namyślając się, pozwolił nowym znajomym rozsiąść się w izbie, zapalić fajkę oraz poczęstował przybyszów tym, co miał w domu najlepszego, czyli nalewką wiśniową. Żaby chętnie korzystały z napitku i przy okazji, zachwalając go, wypytywały gospodarza o jego gospodarstwo, pracę i marzenia. Rudolfie, a jakie masz plany? Co chciałbyś robić? Co sprawiłoby ci radość w życiu? Rudolf, nie namyślając się długo, przyznał, że oprócz tego, że chciałby żyć w zdrowiu i spokoju, marzy o tym, aby otworzyć winiarnię z własnymi wyrobami. Wiecie, wtrącił, mieszkam tu sam, nie mam przy sobie nikogo w tej chwili, a mając własną gospodę, byłby otoczony ludźmi i zyskałbym sens życia. Nie masz dużych wymagań, zauważyła jedna z żab. Rzadko się zdarza, że ktoś oprócz bezcennego zdrowia nie pragnie złota i bogactwa, ale sam chce zapracować na swój dobrobyt i spokój, dodała druga z nich, oglądając przy tym skromną izbę Rudolfa. Goście spędzili z gospodarzem pół nocy na rozmowie, aż do wczesnych godzin rannych, gdy zaczęło wschodzić słońce nad Beskidami. Czas szybko mijał na pogawędkach i widząc, że dzień wstaje i zagrożenie minęło, żaby postanowiły podziękować za gościnę. Dziękujemy ci, Rudolfie, to, że nie zamknąłeś drzwi przed nami, gdy potrzebowałyśmy twojej pomocy. Jesteś dobrym człowiekiem, powiedziała jedna z żab, podnosząc się ze zniszczonego fotela w skromnej izbie. Gdy Rudolf wstał, by niespodziewanych gości odprowadzić do drzwi, druga z żab, wpatrując się w jego oczy, na odchodne wręczyła mu mosiężny klucz i spokojnym głosem rzekła. To dla ciebie, w podzięce za pomoc i uratowanie nam życia. Pilnuj tego klucza, bo będzie ci potrzebny. Pamiętaj, że dobre czyny zawsze do nas wracają, szczególnie jak są bezinteresowne.
Po tym zaskakującym pożegnaniu żaby odeszły, zostawiając wciąż niedowierzającego Rudolfa we drzwiach. Jeszcze przez chwilę mężczyzna patrzył, jak obie w odświętnych ubraniach znikają we mgle. Dźwięk metalu uderzającego o drewno przebudził Rudolfa. Mężczyzna, walcząc z resztkami snu, od razu zaczął się zastanawiać, czy to sen, czy jawa. Rozglądając się wokół, zobaczył, że tuż koło fotela, na którym usnął, leży klucz, który on sam właśnie wypuścił z ręki. Schylił się, aby go podnieść. Był jeszcze ciepły. Musiał go mocno ściskać w dłoni. Matko Najświętsza, to chyba nie mój dom! Krzyknął rozemocjonowany. Wokół niego na nowiutkich półkach lśniły butelki pełne nalewek, opisane i zamknięte za pomocą ozdobnych korków. Cały dom wręcz świecił nowością, a część, gdzie stały nalewki, była wymarzoną winiarnią, która była przygotowana do przyjęcia pierwszych klientów. Oba niszczejące fotele teraz lśniły przepiękną tapicerką. Rudolf natychmiast wybiegł przed dom, obejrzał wszystko dookoła i nie wierząc własnym oczom zauważył, że klucz, który otrzymał od żab we śnie, pasował do jego nowiutkich drzwi, nad którymi widniał złoty napis Winiarnia Rudolfa Nachowskiego. Od tego czasu mężczyźnie wiodło się bardzo dobrze, a jego wyroby sławne były w całym Bielsku i okolicach. Zyskał wielu nowych znajomych i nie musiał się martwić, że żyje w samotności. Po śmierci właściciela Rudolfa jeszcze wiele lat funkcjonowała jego winiarnia, a na pamiątkę snu, którym chętnie dzielił się z przyjaciółmi, na odnowionym budynku zamieszczono dekoracyjne elewacje z bajkową kompozycją rzeźbiarską przedstawiającą dwie biesiadujące żaby we frakach, z których jedna oparta jest o beczkę, trzyma kieliszek z wiśniówką i pali fajkę, a druga gra na mandolinie. Budynek do dziś można podziwiać w Bielsku, a żaby spoglądające na przechodniów przypominają historię Rudolfa i przygodę, która zmieniła całe jego życie.